W telewizji Metro.
Pięć, cztery, trzy, dwa. Będziemy sobie życzyć.
To cudowna chwila.
W telewizji Metro spełniamy filmowe życzenia.
Wow.
Bomba. W Wigilię Fred Klaus, brat świętego Mikołaja. W pierwszy dzień świąt kobieta sukcesu. Cicha noc. W drugi dzień świąt gremliny rozrabiają. Szpiedzy tacy jak my. Chłopcy z Ferajny.
No to co, kochani, jeszcze raz wesołych świąt.
Najlepsze filmy nie tylko od święta w telewizji Metro.
Nowy odcinek Nagi Instynkt Przetrwania Elita w piątek o dwudziestej drugiej w Discovery.